Hej kochani, witam Was w moim nowym vlogu. Mm. E, mamy środę dzisiaj. Wiem, że dzisiaj powinien się pojawić odcinek, ale ja, jak wiecie, miałam wczoraj zabieg, w związku z czym wczoraj nie miałam siły nagrywać zupełnie i mm, dlatego też nagrywam dzisiaj i mm, odcinek będzie przesunięty i mam nadzieję, że jutro się pojawi. Co prawda dzisiaj dla mojego męża jest ciężki dzień w pracy, więc trudno powiedzieć, czy jak przyjdzie, to mi ten <laughs> film zrobi, ale miejmy nadzieję, że mi zrobi. Jak nie on, to może poproszę Michała, e, więc no, ja mam nadzieję, że jutro już e, pokażę Wam się odcinek. E, cóż, no ja się trochę pozbierałam rano, mm, bo y, no jak się obudziłam, dobrze spałam w sumie, także jest ok. To jak był, jak wyglądał zabieg, opowiem Wam później, bo teraz trzymam kamerę w ręce, a telefon w ręce i nie powiem, żeby to było jakieś mega komfortowe, więc na razie tak się chciałam do Was odezwać. E, Ogarniam się, umyłam włosy, no bo tak po szpitalu i w ogóle, no to chciałam sobie umyć. No cóż, no są suche, y, pomimo tego, że już walę na nie wszystko, co jest tylko możliwe. Wow, przepraszam. Walę wszystko na nie, co jest możliwe, to tak czy siak są suche, są sianowate. W ogóle mi się te włosy nie podobają. Wiem, gadam w każdym odcinku o włosach, musicie to wytrzymać, a jak nie chcecie, to przewincie po prostu, <laughs> bo moje gadanie o włosach. Ostatnio po prostu mam takie rozkminy o tych włosach i sobie różne rzeczy, wiecie, ogarniam. Nie podobają mi się one, jestem niezadowolona, bo to wiecie, fryzura i to, jak wy mnie widzicie, i kolor to jedno, a to, jak ja czuję te włosy, jakie one są, to jest druga sprawa. No i mi się nie podobają. I powiem tak, jak ja chcę zapuszczać te włosy, to faktycznie może to być problem, że one po prostu nie będą wyglądały dobrze, takie rozjaśnione i zapuszczone, bo będą po prostu sianowate. Ktoś z Was mi tak napisał w komentarzu, że zapuścił długie włosy, zapuścił długie włosy, zapuścił włosy właśnie takie rozjaśnione i po prostu wyglądały brzydko, wyglądały jak siano. No i to jest możliwe, bo one teraz wyglądają jak siano, Wy tego nie widzicie w taki sposób, bo na krótkich włosach myślę, że tego tak nie widać. Jak ja pytam mm, o opinię moich znajomych, to też mówią, że to nie widać, natomiast, że może trochę widać, że są przesuszone, ale no jakby ogólnie jest ok. Natomiast powiem Wam, że nie, ja nie jestem zadowolona. Poza tym chyba powód jest taki też, że nie jestem zadowolona, że te włosy, kiedy są bardzo pocieniowane, bo krótkie, no bo jak krótkie, to trochę muszą jednak być pocieniowane, żeby ta fryzura była fajna, to jest taki problem, że te włosy, mm, jednak moje włosy, chcą po prostu się falować. One nawet nie chcą, nie chcę powiedzieć, że one się chcą kręcić, one chcą się falować. Włosy falowane, jak już dowiedziałam się też jakiś czas temu i teraz sobie gdzieś tam to odświeżyłam od y, Agnieszki z kanału W W Włosy, y, W W W, Na piękne włosy kropka p l, no nie pamiętam już tam, jak to się dokładnie nazywa ten kanał, w w w kropka włosy kropka p l czy coś takiego. Wiecie, o co chodzi. W każdym razie Agnieszka e, Niedziałek, która naprawdę zna się mega na włosach i no i dla mnie to jest osoba, która rzeczywiście bardzo, bardzo ogarnia ten temat od wielu już lat. E, no to od niej dowiedziałam się właśnie, że włosy takie falowane czy kręcone, one po prostu nie chcą być rozczesywane. No sorry, ale mi się takie włosy nie podobają w przypadku moim, bo one się tylko lekko falują i to w dodatku, wiecie, nie od góry, tylko tak gdzieś tam odtąd. Wygląda to głupio, nie podoba mi się to, nie chcę mieć takich włosów. Natomiast w momencie, kiedy te włosy były długie, kiedy były dłuższe, nie, mia-, nie miałam z nimi takiego problemu, dlatego że mm, no, wyglądało to dużo, dużo lepiej. Nawet jak się te... Przy długich to już w ogóle nie miałam problemu, bo one się po prostu prostowały pod wpływem swojej ciężkości. Ale jak były nawet takie do ramion, to mm, tylko końcówki się lekko falowały, dało się to ogarnąć. A teraz naprawdę nie jest za dobrze. Także słuchajcie, nie wiem jeszcze, co będzie z moimi włosami. Wiem, że podoba Wam się najbardziej mój kolor blond. Wiem, że uważacie, że w blondzie wyglądam najlepiej. Tak przynajmniej powiedzieliście. Gdzieś tam pytałam. Pojedynczo gdzieś tam się wy-, wypowiedzieliście na ten temat. Ym, Ja bym Was prosiła w tym odcinku o to, bo to jest dla mnie ważne i ja jakby wiecie, ponieważ nie widzę, to nie jestem w stanie tego sama ocenić, no bo już nie mam na czym się oprzeć, moje oczy są do kitu i nie pomogą mi w tym. I wiecie co, i to Wy jesteście tymi moimi oczami, zresztą to już nie pierwszy raz powtarzam, że jak ja Was o coś proszę, pytam, to na pewno po to, żebyście mi pomogli. Wiem, że to są Wasze, każdej z Was, każdego z Was subiektywne opinie, ale cofnijcie się do moich odcinków tam z rok temu, bo ja tak mniej więcej w czerwcu, pierwszego chyba czerwca zmieniłam kolor włosów, rozjaśniłam i tak dalej. Cofnijcie się, zobaczcie. Powiedzcie mi, tak w Waszych subiektywnych odczuciach, yy, czy faktycznie jest tak, że ten blond i w ogóle te ciemne to absolutnie nie. Bo wiecie, bo mój naturalny kolor to są ciemne włosy, tak? Czyli moja uroda gdzieś tam jest do ciemnych. Wiem, że kobieta, która jest już dojrzała i żeby, wiecie, nie było tyle zmarszczek widać i ble, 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 to fajnie jak w blondzie. Ale dajcie mi znać koniecznie, co o tym myślicie. Pytam, bo mam w zamyśle gdzieś tam z tyłu głowy, czy nie wrócić do ciem, do swoich, swoich, swoich naturalnych włosów z mm, ewentualnymi jakimiś takimi tylko refleksami, które by przykrywały moje siwe włosy. W sensie, wiecie, tak, tak gdzieś tam je maskowały, może nawet nie przykrywały, tylko maskowały. Nie wiem, jeszcze nie mam. To, to nie jest tak, że ja już podjęłam decyzję. Na razie myślę, myślę, po prostu myślę, ale chciałabym bardzo wrócić do moich włosów, w sensie dotyku, do moich włosów, które są piękne, puszyste, lśniące, grube, wiecie, w ogóle aż chce się ich dotykać, nie? A teraz to ja czuję, jakbym była lalą Barbie ze sztywnymi, beznadziejnymi włosami. Naprawdę.
Także koniecznie dajcie mi znać, co myślicie. Bardzo mi na tym zależy, więc proszę Was o to, żebyście się cofnęli do moich wcześniejszych filmów, zobaczyli gdzieś tam może po zdjęciach na Instagramie. Dajcie mi koniecznie znać, liczę na Wasze opinie bardzo, e, bo pytam wszystkich, no i chcę, y, wiecie, chcę mieć taki, taki, wiecie, od Was, od Was wszystkich feedback. Od Was, od moich znajomych, najbliższych i dalszych. E, nie wiem, co ja zrobię, nie wiem, czy, wiecie, no, no zobaczę, po prostu, bo ja jeszcze sama nie wiem, co ja chcę zrobić, ale na razie pytam. Dajcie mi koniecznie znać. No to się rozgadałam w pierwszym wejściu. E, w każdym razie teraz się mm, ogarnęłam, siadam do nauki, bo za tydzień mam egzamin z psychologii, tak więc nie robi, robi się to już mało śmieszne, bo nic się jeszcze nie uczyłam, więc mam, no, mam trochę nauki, więc siadam, uczę się. Przy okazji też trochę sprzątam, mm, to znaczy sprząta robot, a ja sobie siedzę. Także potem się odezwę, opowiem Wam jeszcze, jak było wczoraj na zabiegu. Myślę, że ten odcinek będzie przegadany, nie będę dzisiaj nic szczególnego w nim chyba pokazywać, chociaż może jakoś szybko pokażę Wam zakupy chemiczne, które zrobiłam, poczyniłam. No na razie jest to zwykła chemia, też kiedyś zamierzam się rozglądnąć już za tym, żeby trochę mniej tych składników szkodliwych w tej chemii było. Coraz więcej mam gdzieś tam w głowie, żeby natu- do, na naturalną chemię przejść. Źle to brzmi, naturalna chemia. Naturalne środki czystości. Ale wiecie co, na razie yy, powoli, nie umiem tego wszystkiego naraz ogarnąć. Także na razie zamówiłam to, co do tej pory używałam, lubię i w ogóle to Wam gdzieś tam pokażę. E, a potem mm, pogadam jeszcze do Was. No i myślę, że na tym się skończy ten odcinek dzisiaj. Przyszłam, kochani, Wam pokazać, co kupiłam. Tak szybciutko. Pierwsza rzecz, taka największa, to jest, o Jezu, pięciolitrowy płyn April Fridge się nazywa, to jest niebieski. Lenor oczywiście. Zaraz poczekajcie, sprawdzę, jaki ma zapach. Pierwszy raz chyba go kupiłam w sumie. Za namową znajomych. Czekajcie, czekajcie. Ojejku, czy to się da otworzyć? Dopóki tego nie odkleję, to pewnie nie. O, jest, odkleiłam. Dobra. Już zobaczymy. O, bardzo przyjemny. Taki świeży. No, jakby mi ktoś powie- nie powiedział, jaki to jest kolor, to bym powiedziała, że może niebieski. Tak po zapachu. Ale nie, ładny, bardzo ładny, taki świeżutki. No tak, no chyba najbardziej to bym go określiła jako tako, jaki taką świe-, jaki? Jako taki świeżo-słodki. Świeżo-kremowy? O, to może jest dobre określenie. Ładny, podoba mi się. A druga paczka Czekajcie, druga paczka, druga paczka. To jest tak, yy, kuleczki Ambipur yy, do toalety. Następnie, słuchajcie, kupiłam, yy, nieopłacalne są w sumie te rzeczy, ale dobre, więc, więc kupiłam. To jest doktor Beckmann yy, spray do czyszczenia indukcji. Powiem Wam, że bardzo fajnie się sprawdza. Dosyć dobrze doczyszcza i zostawia taką świetną powłokę na, na kuchence indukcyjnej, więc kupiłam. One są nieopłacalne trochę, dlatego że dwieście pięćdziesiąt mililitrów, no to szybko schodzi bardzo, kupiłam dwa. I tylko że kupiłam w promocji za jedenaście złotych jakoś około, a normalnie one kosztują chyba siedemnaście, więc to się naprawdę nie opłaca w promocji, owszem, tak, ale normalnie to nie za bardzo. I kupiłam sobie również w sumie dwa, bo aha, te kulki też mam dwie, w sensie dwie paczuszki. Natomiast kupiłam, słuchajcie, też trzy płyny do W C, w sensie Domestos, taki chyba ten cytrusowy bodajże. No bo jeden dam znajomemu, więc, więc będę miała dwa dla siebie. Także taki. I kupiłam jeszcze pastę Elmex Sensitive. Ponoć ona ma dobry skład, ta pasta. O, jaki przyjemny zapach mięty. To jest taki z... Jak to się to nazywa? Z takim ziołowym czymś. Kurczę, nie mogę sobie teraz przypomnieć. Z takim anyżem chyba. O, właśnie, coś takiego. To jest to, co ja lubię chyba. Nie wiem, jak się to otwiera jeszcze na razie. Aha, pewnie się tak przebija, dobra. Nie, nie przebija się. No, o tak, przebija się. No, super. Myślę, że bardzo mi się podoba ten zapach. Także fajna sprawa, więc taka sobie past, pasta Elmex. Yy, ona jest tam do wrażliwych dziąseł i tak dalej, i tak dalej. Więc to chyba wszystko Wam pokazałam. Tak, to są wszystkie moje zakupki chemiczne. To były rzeczy, którym, których mi teraz brakowało, tak więc yy, to byłoby na tyle. Dobra. Przyszłam Wam, moi kochani, również powiedzieć, jak y, wyglądał wczorajszy zabieg, y, w sensie na czym to dokładnie polegało. Y, myślę, że to jest, y, może być dla kogoś przydatne, ważne, więc, y, więc mówię. Y, po pierwsze, y, kiedy tam przyszłam, zostałam zarejestrowana, przyszłam sobie do pokoju, takiego, do takiego gabinetu, gdzie został przeprowadzony wywiad anestezjologiczny. Dałam również na podstawie oczywiście ankiety, y, którą wypełniłam. Pani mnie tam popytała o jakieś szczegóły, następnie, yy, następnie yy, zostałam przygotowana do zabiegu, tam się przebrałam, rozebrałam się w te takie ichniejsze tam, wiecie, czepki, nie czepki, jakieś takie te, yy, taką, taką koszulę dostałam, no to jak przy operacji, wiecie jak to jest.
Następnie, mm, następnie co? Następnie, słuchajcie, czekałam sobie na, na to, aż pójdę na tomograf. Poszłam na tomograf komputerowy, wjechałam w ten tomograf, tam sobie coś pooznaczali, bo dla nich to było ważne jakby do tej brachyterapii, dokładnie, żeby tam wyznaczyć też tą lożę, wiecie, wszystko dokładnie tam, żeby wiedzieć, jakie miejsce, że to musi być wszystko bardzo, bardzo precyzyjnie. Następnie mm, potem czekałam, aż y, pójdę do uśpienia. Y, kiedy zbliżył się ten czas, no to mm, przewieźli mnie po prostu już na stół operacyjny. Y, no tam zostałam znie, znie, znieczulana. Y, podczas <laughs> znieczulenia było tak, że już mi, już mi to wbili, pan powiedział, że no, że y, teraz poczuje Pani taki zawrót głowy, no zazdrościmy Pani tego zawrotu. Ja mówię, że no ja już sobie nie zazdroszczę, bo trzeci raz z kolei w tak krótkim czasie to już mam trochę dość. No oczywiście znany, znana mi, znane mi uczucie, zawrót głowy faktycznie, no i tak wiecie, zawsze jak mi się tak zawróci, to mówię ojej, ojej, jak mi się zawróciło w głowie, więc też tak powiedziałam w sumie, bo to takie, no takie nieprzyjemne trochę. I potem jak już, e, wiecie, niby, niby mi już to tam wstrzyknęli, no to ja jakby trochę z zaświatów, ale ich słyszałam. No i tak zapytałam, przepraszam, a czy jak ja słyszę, to to jest normalne? A pan mówi, nie szkodzi, jak pani nawet słyszy, to i tak pani nie będzie nic pamiętać. No, to nic bardziej mylnego, bo to akurat słyszałam i to akurat pamiętam. Natomiast w pewnym momencie, kiedy już właśnie, no, tak sobie to powiedziałam, to pan to powiedział jeszcze do mnie, no ale proszę się nie martwić, to jeszcze tylko chwila. I wtedy tylko ja powiedziałam dobranoc i pan mi odpowiedział i to było już tyle, urwał mi się totalnie film. Ale w tym czasie, kiedy, wiecie, słyszałam tak trochę tam z zaświatów coś, to byłam trochę przerażona, mówiąc szczerze, bo myślę sobie, kurczę, no nie fajnie. No ale jednak na szczęście usnęłam całkowicie, także spoko. I kiedy już, w ogóle nie pamiętam takiego momentu wybudzania. Jak przy tamtych operacjach to pamiętam, kiedy tam mnie wołali gdzieś tam z zaświatów, wiecie, nie miałam siły się odezwać. W ogóle nie pamiętam czegoś takiego. Pamiętam dokładnie taki moment, jak już zostałam przewieziona i już ocknęłam się na tej sali, w, w której byłam na początku. I jak pani do mnie tam mówiła, pani Moniko, no i tyle. W sumie się obudziłam. Nie miałam trochę siły jej odpowiedzieć, więc kiwnęłam, że ją słyszę. No i w sumie tyle. Um, no i potem nagrywam.
Ty co masz tyle?
No i potem była taka sytuacja, że sobie tam leżałam, leżałam i jakbyście myśleli, że to już po wszystkim, to nie, nic bardziej mylnego. Jeszcze wtedy nie, to nie było po wszystkim. Na razie miałam wbite igły, czyli te takie rurki, które wbijają, wiecie, tak całkowicie na wskroś. Z jednej strony wbijają, z drugiej wy-, wyciągają. W sensie, no, tak jakbyście, wiecie, szaszłyk, nie? W sensie patyk i na tym pierś, nie? I także z dwóch, z dwóch stron po prostu wystawały te rurki. Ja tego nie dotykałam, tylko mi to pani opowiadała. Ja miałam sześć tych y, nakłuć, tych wbić, y, tych rureczek. Były tam kobiety, które miały pięć, były takie co osiem. Ja miałam akurat sześć. Y, no i tak sobie leżałam z tym. Zaczęło mnie to trochę nawet boleć, no bo takie to troszkę nieprzyjemne. Tam jakieś przeciwbólowe mi szły y, w kroplówce, więc pewnie nie było i tak najgorzej.
I potem za jakiś czas usłyszałam hasło Pani Monika Flaga do boksu numer dwa. Nie, przepraszam, do bunkra numer dwa. No po prostu wiecie, no wzdrygnęłam się nieco, bo to zabrzmiało dziwnie. W każdym razie znalazłam się w tym bunkrze numer dwa, tam mnie przygotowali, podłączyli do jakichś kabelków i powiedzieli tak, teraz my wychodzimy, pani zostaje tutaj sama, ale proszę się nie martwić, my panią widzimy i słyszymy. No i teraz pani będzie poddawana leczeniu. No i zostałam tam, słuchajcie, sama, załączyło się tam jakieś coś, no jakaś bomba w sensie, <laughs> także jestem teraz bombowa dziewczyna, promienieję i w ogóle. No, w każdym razie wiecie co, no spoko, to w ogóle oczywiście nie boli, totalnie nie boli. No potem to wyciąganie, no to miało być tak, że mieli mnie niby tak pod, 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 miałam być podespana, taka wiecie, taka trochę uśpiona lekko, żeby mi to wyciągnąć, ale pan tak przyszedł i mówi, a tak wie pani, będzie pani tak troszeczkę czuła, jakbym panią tak trochę ciągnął. Ja mówię, aha, i będzie mi pan usypiał, a on tak, no i już skończyłem. No i w sumie w tym czasie wyjął te igły, także yy, nie było tak źle, to znaczy troszkę zabolało oczywiście, nie powiem, że nie, było to takie nieprzyjemne faktycznie uczucie, ale dało się to wytrzymać, także na szczęście już mnie drugi raz nie uśpili, no i to dobrze, bo zawsze tego dziadostwa trochę mniej. No i potem mnie przewieźli z powrotem na tamtą salę, pozawijali mnie, byłam cała taka obwinięta, wiecie, żeby nie doszło do żadnych krwiaków, więc tak dość ciasno, mocno i w ogóle. Dzisiaj mi kazali to rozpakować, więc rozpakowałam, wszystko jest ok. Mam tylko takie, wiecie, no wiadomo, ranki, takie, takie strupki, ale nie leje mi się już krew, nic się nie dzieje, także no mam nadzieję, że wszystko jest ok. Jedyne, co dzisiaj się dzieje, to trochę mi jest mdło. Myślę, że to jest kwestia po prostu tego jednak, no tej narkozy. O! Kwestia narkozy, no ale też, no, nie wiem, czy radioterapii też. Nie, myślę, że nie. Myślę, że kwestia narkozy. No, także słuchajcie, przeżyłam, nie było tak najgorzej, chociaż trwało to bardzo długo wszystko, to trwało cztery godziny i to nie były cztery godziny bynajmniej żadnego luzu, tylko naprawdę takiego trochę męczenia się. Także męczące, ale no tylko raz i mam nadzieję, że cały dziad, który tam ewentualnie pozostał, jego szczątki zostały właśnie wytłuczone i nie ma. No. I słuchajcie, i tym akcentem chciałam zakończyć dzisiejszy odcinek. Nie będę już więcej się tutaj produkować, bo właściwie idę teraz robić sobie zupkę pomidorową, taki pyszny kremik z pomidorów. Idę pochować te wszystkie tutaj jeszcze zakupy, bo nie pochowałam. No i właściwie co? I tyle. I przypominam Wam bardzo, że czekam na Wasze oczy. Czekam na Wasze opinie. Jest to dla mnie naprawdę bardzo ważne i bardzo, bardzo na Was liczę. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!